6 szklanek wody. Lejemy. Tam ten pojemnik ma 6, ale dobra, mierzymy. Raz, 4,
Tak, 6.
5,
Mhm.
6. I deszcz.
Mhm, 6. I reszta. I 7. <laughs>
Zawsze lepiej mniej ostre, jak płaczą niektórzy za octem, że no.
Ja nie lubię octu. Już to przyznaję.
Ale to, no troszeczkę musi być octu, bo muszę kiedyś spróbować z octem jabłkowym.
Oczywiście ten materiał ma taki wydźwięk vlogowy bardziej. Nie jest to jakiś taki szybki poradnik, tylko...
Jak my lubimy. 4, 5, 6.
Tak jest.
Szklanka octu. Tu jest dwie porcje, to damy dwie szklanki octu.
Ocet ile procent ma?
10%. Może być tak trochę niepełny.
Pokaż.
Dobra, 10%. Raz, dwa. Później tyle samo octu, tyle samo cukru. Dwie szklanki cukru. Cukierni.
Można miodu użyć?
Nie wiem. Dobra. Dobra, już się pali.
Sól zwykła?
Raz.
Kuchenna?
A. Tu jest dwie porcje, to tak, 4 łyżki soli.
Mhm.
I miałam gdzieś tu łyżkę drewnianą. Lekko wymieszać, żeby ten sól i cukier się rozpuściło. I niech się zagotuje. I gorącym. On nie pozakręcał, a poszedł? Ja cię kręcę.
Ty kurde dziad, ale tu olej jeszcze nie dał. Nie dało.
Już olej wlany.
Jest olej. Dobra, dobra.
Wszędzie jest na każdym słoiku łyżka oleju, a wcześniej szczypka koperku suchego. O, taką szczypkę. Szczypkę kopru, on tam się rozpuści. Tak jest zawsze i tak jest dobrze. Skrzynia, już jesteś niepotrzebna, jedź na swoje miejsce.